Witam serdecznie. Dawno nie nagrywałem, bo trochę czasu nie ma, trochę pogoda, trochę praca. Tu jest sto dziesięć świeżych, ciemnych murzynów. Jeden wyszwanc niebieski i dwa czerwone kasztany na białogony. To już są takie, myślę, że w miarę dobrane. Pióreczka nigdzie nie powinno być, chyba że wyrośnie. Tak, to sto dziesięć razem wszystkich jest, ale to już mówiłem. Myślę, że no i są i sercowe, i murzyny, i niebieskie. Chciałbym mieć ich ze dwieście pięćdziesiąt. Trochę się boją, to podsypiemy. Na tą budę przerzuciłem wszystkie Budapeszty, czeple, typlery. Razem ich było siedemdziesiąt cztery. Ze dwa razy puściłem, no i zgoniłem. Myślałem, że sąsiada nie ma. No był niestety. No i zaczęły padać, ale naprawdę Budapeszty to tam popadały jak kawki. Z pięciu typlerych puszczonych zostało cztery, żółta padła. Padł jakiś żałobnik, jakiś jasny. Dwa ciemne z tych puszczonych. Reasumując, złapali mi ponad trzydzieści na pewno, bo liczyłem te, co zostały, to tam około czterdziestu jest. Jeszcze, no ciężko mi jest je puszczać, tak trochę na ziemię je rozpuszczam, bo mówię, no, sąsiedzi bardzo pilnują. O to chodzi właśnie w tym sporcie. Jakby to takie było, nie byłoby sąsiadów, mógłbym ganiać <clears throat> gołębie po sto złotych. Ale i tak uważam, że nie są brzydkie. Także lanie było, było. Na świeże gołębie było duże lanie. Tak jak mówię, z siedemdziesięciu kilku, myślę, że trzydzieści parę. Tak jak rozmawiałem z nimi, to poszło. Co dalej z takich nowości, ciekawości? O, tam ma jeden piórko. Jeszcze nie było, albo było, bo to było brane po kilkanaście sztuk. Także może coś tam przeoczyłem.
Także tak to wygląda. No, trzeba pilnować bardzo, chociaż sąsiadów nie da się pilnować, bo nie ma dnia ani godziny, żeby któregoś nie było. No jest ciężko, ale nie ma co narzekać. Gorzej by było, jakby sąsiadów nie było, to tak no nie miałoby to, nie byłoby żadnej rywalizacji. Są dalej hodowcy, ale to mówię, to jest tak jak u was byłyby ścinki zimą dziesięć w roku, tak? A tu jednak nie idzie zgonić gołębi, żeby ścinka się nie trafiła. Te mają pozakładane zielone, seledynowe obrączki, kilka jest bez obrączek, bo tam nie zdążyłem złapać. A jak oni, co oni mi złapali te trzydzieści tam kilka, no to mi się udało złapać dziewięć albo dziesięć, to już nie pamiętam, ale tam mam sobie, piszę ile jest złapanych. Ten gołębniczek jest wysprzątany. Jest myślę głośniczek, także muzyczka grała, miętalem wysypany. Także zapach, zapach lasu. No to zaraz drugi posprzątamy i, spa, i spadok. To nie wiem, czy ten drugi już jest. Ten z piórkiem ma pióreczko i fartuszku też, ale to żeby miał jeszcze w głowie, to będzie wszystko. Nie mam prądu tutaj na działce i nie za bardzo wiedziałem, co zrobić. Wyczytałem w internecie, że są lampy solarne, w które nie za bardzo wierzyłem. Kupiłem na targu u nas w Tłuszczu. Wygląda to tak. Idzie tutaj kabelek i tam jest takie czarne pudełeczko. Powiem szczerze, że jestem zadowolony. Mam, znaczy, mam go od piątku. I teraz słońca nie ma, a przychodzę, włączam przyciskiem, no i świeci. Świeci tak dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, co mi w zupełności wystarcza. No, myślę, że jakby było słońce lepsze nasłonecznienie, to byłoby dłużej. Jest takich trochę świeżych tutaj. <laughs> Trochę, no trochę coś zostało. Mówię, gniazda mi bardzo robią. Nie ma praktycznie dnia, żebym dał tutaj jedno, drugie, żeby nie było jajek. <clears throat> Tutaj jeszcze do sprzątnięcia, ale to pomalutku.
Pogoda dzisiaj słaba. Po pierwsze, pogoda słaba na ganianie, a po drugie, sąsiedzi są. No i tak człowiek już punktów już sobie narobili na dwa lata, tak żeby wystarczy. Pomalutku coś tam sobie zaczniemy puszczać, no ale mówię, to nie dziś. Tak to wygląda, tutaj trzeba jeszcze posprzątać. No tu jest jeszcze wylocik z tych radomskich. Gdzieś tutaj jeszcze są wyszwancłyki. No cztery czy pięć mi ich zostało. Także nie ma tragedii. Typlerów spuszczonych zostało cztery na pięć, to nieźle. Ale Budapeszty myślałem, że będą trochę przytomniejsze. Tu jakiś czepel został. Winer widziałem, że został, tu czepel został. Ale Budapeszty naprawdę waliły jak świnie. No wiadomo, tam jest kupa, no ale mówię, jedne potrafią się wyrwać z tej kupy i usiąść tam, gdzie się należy, tu na dole. No mówię, jest i tam około czterdziestu jeszcze takich świeżych. I to tak wygląda. Dobra, nie marudzę, biorę się za dalsze sprzątanie. Pozdrawiam, na razie.